Cześć, dzień dobry, mówi Dorota Freitag z kreatywnie kropka com. Dziś mam dla Ciebie taki mini projekt anioła, który powstał również w innej, większej wersji e, i zrobiłam go właściwie z resztek na potrzeby warsztatów. E, resztka styropianu, tak jak widzisz, wycinam sobie prostokąt, e, który e, mam z styropianu z innego projektu. Główkę mam w takim rozmiarze, jest to odlew twarzy, płaski. Oryginalny projekt był z główką Bella, która jest dużo większa, a ten kawałek styropianu dopasowałam właśnie do główki tego rozmiaru, czyli właściwie do twarzy. I za pomocą nagrzewnicy opalam najpierw ramiona i taką, można powiedzieć, aureolę wokół głowy. Tam, gdzie są ramiona, robię miejsce na skrzydła. Te skrzydła są dużo większe niż powinny, dlatego to miejsce na ramiona robię takie dosyć konkretne. Te otwory na skrzydła robię dosyć duże, a tak czy inaczej będę musiała je jakoś pomniejszyć i zabuduję je po prostu później pastą w kształcie ramion już na skrzydłach, bo skrzydła powinny być na plecach, także ja o tym będę pamiętać i zobaczysz, jak sobie z tym poradzę. Po opaleniu styropianu i dopasowaniu skrzydeł robię jeszcze miejsce na stópki, które są gotowe i stópki umieszczę za pomocą masy Stone Art w dolnej części. Podstawa to jest mini podstawa metalowa. Za pomocą opalarki wszystko jeszcze tak jakby gruntuję cały styropian, żeby nie był zbyt gładki. Przygotowuję sobie szary Powertex i piasek i po opaleniu cały styropian bardzo dokładnie maluję, jakby wtłaczając wszystko w takie nawet najdrobniejsze przestrzenie, żeby było w miarę jednolite. I za pomocą piasku nadaję pewną strukturę i matowość całej tej mojej powierzchni, tak żeby później podczas barwienia wyszły mi ciekawe efekty kolorystyczne. Boki również maluję i przód, a następnie wszystko spryskuję za pomocą patyny Bister, żeby było ciekawiej. I ta moja patyna na początku wydaje się bardzo taka hmm, ciemna, ale uwierz mi, że po wyschnięciu ten efekt będzie dużo delikatniejszy, a przy okazji wydobywają się te miejsca, w których udało się położyć piasek. No i teraz czas na wszystkie elementy po kolei. Stópki, nóżki maluję sobie Powertexem w kolorze szarym, odłożę je na folię, żeby podeschły lekko. Podobnie pomaluję również twarz.
Twarz trzeba wcześniej spryskać odrobinę wodą. Jest to gips, który natychmiast wchodzi w reakcję, także warto sobie to nawilżyć. I maluję również szarym Powertexem i wcześniej przygotowane skrzydła z masy modelarskiej również maluję Powertexem, żeby już były gotowe. One są już wyschnięte, nie są robione na świeżo, także można swobodnie. Przygotuję sobie mniej więcej taką garść wielkości pięści e, masy Stone Art, którą mam w zapasie i żeby ją ożywić, e, dodaję odrobinę Powertexu i e, nawet jeżeli wydaje się bardzo twarda, to można ją bardzo ładnie z powrotem jakby zmiękczyć za pomocą ciepła dłoni i właśnie odrobiny Powertexu. No i teraz mam wszystko już przygotowane. Maluję sobie twarz i przyklejam do styropianu, do tej części przedniej. Następnie za pomocą masy Stone Art, która jest już mięciutka, tworzę szyję i bazę później pod ramiona i przyklejam również skrzydła, tak żeby one miały taką podpórkę, że tak powiem, od lewej strony. I podobnie postępuję z nóżkami. Najpierw wkładam je w takie wyżłobienie, a po, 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 potem za pomocą pasty modelarskiej tworzę jeszcze jakby takie przedłużenie nóżek i tą część środkową, która jest, można powiedzieć, brzuszkiem, robię również taką dosyć strukturalną. Zostały mi resztki mm, jakiegoś materiału i chciałabym nimi trochę zabudować główkę, e, tak żeby ona miała e, jakąś e, tutaj może nie tyle włosy, co jakąś strukturę i żeby nie była taka zupełnie łysa. E, czyli nasączyłam sobie Powertexem, obłożyłam główkę, bo e, główka oryginalna Bella już taką e, ozdobę ma. Posypałam wszystko piaskiem, a następnie przygotowuję za pomocą proszku Easy trzy D Flex i Powertexu w kolorze Ivory pastę pękającą. Trochę mi wyszła ona za rzadka i nie pękała w związku z tym tak jak powinna, ale to nie ma większego znaczenia. Chodzi tu też o strukturę. Pastę pękającą nakładam jak taką kołderkę na środkową część, tak żeby było jej dosyć dużo i żeby wystawała ta część, która była właśnie przed chwilą potraktowana piaskiem, czyli brzuszek, nóżki, czyli obkładam pastą boki i centralną część, ale nie w całości, tak żeby pozostawić jakby brzuszek widoczny. I pasta w odpowiedniej gęstości, kiedy jest troszeczkę bardziej gładka, pięknie wysycha i daje dodatkową strukturę. Tu jeszcze cały czas widać, że skrzydła są jeszcze jakby z przodu na klatce piersiowej, a za chwilę za pomocą masy Stone Art dobuduję ramiona, tak żeby już tą sprawę kompletnie zakończyć. No i teraz zaczynam kolorowanie, które jest fascynujące. Za pomocą em, pigmentów w płynie, patyny Bister tworzę różnego rodzaju e, tutaj kolory, którym pozwalam spływać. Ta czerwień w okolicy serca bardzo mi się spodobała, ale również troszeczkę żółtego. E, przekręcam wszystko tak, żeby to wszystko mogło mi e, swobodnie się przemieszać, spływać. Troszkę bistera e, daję również na masę pękającą i wszystko pozostawiam do bardzo dobrego wyschnięcia. Stópki również są niebieskie, tak jak buzia. Wszystko sobie teraz porządnie schnie i na drugi dzień, kiedy masa popęka, wszystko wyschło, biorę ponownie mm, albo biały Powertex, albo y, biały podkład akrylowy i zaczynam moją ulubioną pracę, czyli bielenie, wydobywanie wszystkiego, nad czym pracowałam. Y, Zarówno masa pękająca, jak i stopy, twarz, skrzydła, aureola, wszystko teraz zostanie wydobyte dzięki właśnie białemu kolorowi i technice suchego pędzla. Tu już widać, że ramiona zostały dorobione, skrzydła są z tyłu na plecach, a mój anioł zyskuje w końcu twarz, która staje się widoczna. Także te bielenie można wykonać dwa trzy razy, tak żeby te elementy, które są na samym wierzchu, można powiedzieć, wydobyć najmocniej, czyli samą górę skrzydeł, czoło, nos, brodę, te, które są jakby z przodu, wydobywamy konkretniej. Warto wiedzieć, że pracujemy tu cały czas za pomocą techniki suchego pędzla. Nadmiar tego białego podkładu ciągle wycieramy. Chodzi o pudrowanie, a nie zalewanie białym kolorem, bo wtedy to kompletnie nie wyjdzie, będzie brzydko, a bardzo trudno jest się go pozbyć, trzeba by było to pofarbować z powrotem na niebiesko. Także bardzo ostrożnie, niewielką ilością farby pudrujemy. I mój projekt jest gotowy. Po wyschnięciu możesz go zabezpieczyć um, albo Easy Varnishem, albo lakierem w sprayu. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Do zobaczenia. Pa!